Jeśli dotarłeś do tego miejsca, to nie przez przypadek. Jest coś większego, co prowadzi twoje kroki. Wszechświat przyprowadził cię tutaj, ponieważ istnieje wiadomość, która musi być usłyszana teraz, w tej chwili. Bóg zna to, co twoje serce czuje w milczeniu. A anioły stróżów szepczą, słuchaj do końca, jest ukryty znak w słowach. Wdech głęboko. Czujesz? Jest obecność, która cię przyjmuje nawet bez dotyku. Ta wiadomość jest dla ciebie. Nic nie dzieje się przypadkiem. Nawet czas, który poświęciłeś, aby ją znaleźć. Napisz w komentarzach, skąd teraz oglądasz. Dziś w powietrzu jest coś innego. Milczenie, które nie jest tylko brakiem dźwięku, to obecność tęsknoty. Jakby czas zatrzymał się między tym, co zostało powiedziane, a tym, co pozostało do powiedzenia. Jest ktoś, kto zajmuje niewidzialne miejsce w twoim wnętrzu. Ta osoba nie stoi przed twoimi oczami, ale pozostaje w każdej myśli, która rodzi się w przerwie między oddechami. To jak zamknięte okno, które wciąż przepuszcza światło, słabe, ale żywe. Bo prawdziwe uczucie nie gaśnie, tylko uczy się czekać. Możliwe, że poczułeś, że ta osoba oddaliła się bez wyjaśnienia. Możliwe, że próbowałeś zrozumieć, przypomnieć sobie rozmowy, gesty, stare wiadomości. I mimo, że wszystko przeglądałeś, nadal nie rozumiałeś, dlaczego to milczenie. Ale serce rozumie to, czego rozum nie potrafi wyjaśnić. Anioły stróżów pokazują, że ta więź się nie zagubiła. Mówią, że to, co między wami było, się nie rozpadło, tylko zmieniło formę. Czasami miłość potrzebuje się cofnąć, aby nauczyć się oddychać bez strachu przed utratą. Ta osoba odczuwa twoją nieobecność w sposób, którego świat nie potrafi sobie wyobrazić. Nosi mieszankę wspomnień i żalu, jak ktoś, kto trzyma list, który nigdy nie został wysłany, czekając na odpowiedni moment, aby otworzyć serce. Coś powstrzymuje mówienie, coś, co ciąży, a jednak coś w niej woła do ciebie. To jak melodia, która stara się zrodzić wśród hałasu. Jej serce, mimo odległości, wciąż cię rozpoznaje. Czy zdarzyło ci się, że niebo staje się pochmurne, a mimo to słońce usilnie stara się przebić przez chmury? Tak właśnie objawia się uczucie tej osoby, ukryte, nieśmiałe, ale niemożliwe do wygaszenia. Wszechświat działa za kulisami. Splotł spotkania i rozstania z zamiarem, którego może teraz jeszcze nie dostrzegasz, ale który pewnego dnia nabierze sensu, bo żadna prawdziwa więź nie ginie w czasie, ona jedynie zmienia ton. Ta osoba myśli o tobie więcej niż pokazuje. Są chwile, w których stara się iść naprzód, udając, że milczenie to zapomnienie, ale wtedy jakiś drobny szczegół, dźwięk, kolor, zapach przypomina jej o wszystkim.
I w tej chwili jej serce słabnie. Bóg obserwuje z góry splatanie tych losów. Wie o miłości, która ukryta jest w przerwach, o wstrzymanych łzach, o dniach, kiedy prawie zrezygnowałeś z wiary. Ale On także wie. Są więzi, których czas nie zerwie. Są uczucia, które przetrwają nawet nieobecność. I o tym chcę dzisiaj porozmawiać z tobą wszechświat. Może ta osoba nie wytrzymała własnego milczenia. Może odkryła, że pustka jest boleśniejsza niż strach. Są głosy, które milkną z powodu dumy, ale serca krzyczą o miłość. Czujesz to, prawda? To uczucie, że coś wciąż pulsuje, mimo braku odpowiedzi. Jakby istniała niewidzialna nić, łącząca dwie dusze, które próbują się spotkać, nawet z daleka. Anioły pokazują scenariusz luster. Każde twoje wspomnienie budzi w niej odzwierciedlenie. Wszystko, co czujesz, w jakiś sposób dociera do tej osoby. Bo w planie duchowym nic nie jest zapomniane, nic nie jest stracone. I dlatego słyszysz tę wiadomość dzisiaj. Bo zachodzi jakiś ruch, coś cichego, ale silnego, co przekształca wnętrze tej osoby. Może jeszcze nie ma słów, ale jest intencja. A tam, gdzie jest intencja, tam jest energia. A gdzie jest energia, tam jest ponowne zbliżenie. Pomyśl, ile razy milczenie było także twoim schronieniem. Ile razy wolałeś milczeć, żeby się nie zranilić. Ta osoba przeżywa ten sam dylemat. Strach przed mówieniem i obawą, że zostanie źle zrozumiana. Strach przed próbą i brakiem akceptacji. Ale w tym strachu Bóg zasiewa odwagę. Odwaga, która rośnie stopniowo jak ziarno przebijające się przez ziemię po deszczu. A pewnego dnia to ziarno rozkwita. Czasami w formie niespodziewanej wiadomości, spojrzenia, prostego gestu. Wszechświat już wysyła sygnały. Zbiegi okoliczności, nagłe myśli, sny, które wydają się zbyt realne. Nic z tego nie jest przypadkiem. To sposób, w jaki duchowość dotyka materialności, informując, coś ma się wkrótce zmienić. Prawda jest taka, że ta osoba nie znosi już własnego milczenia. I choć może jeszcze nie wie, co powiedzieć, coś w niej zaczyna się poruszać. Jak głos, który stara się narodzić nawet wśród łez. Bóg przywraca to, co wydawało się stracone. A kiedy On postanawia działać, żadna odległość nie jest zbyt duża. Czujesz ten zew, prawda? Jakby serce szeptało, wytrzymaj jeszcze chwilę, to nadchodzi. Może ta osoba stara się znaleźć cię między wierszami, w ukrytych gestach, w cichych modlitwach. Są rzeczy, które ciało nie wyraża, ale dusza krzyczy. I ty to czujesz. Anioły stróże potwierdzają, jest energia szczerego żalu, pragnienia ponownego połączenia, ale jest też zamieszanie, strach, cień i to w tym cieniu kwitnie nauka. Nic nie jest stracone. Ani czas, ani słowa, które nie zostały wypowiedziane. Wszystko jest przekształcane przez Boga, przez wszechświat, przez niewidzialną siłę miłości, która wciąż wibruje. A podczas gdy ta osoba stawia czoła własnemu milczeniu, Wszechświat przygotowuje ciebie, ponieważ każda prawdziwa rekonekcja odbywa się, gdy obie strony uczą się wartości czasu i przebaczenia. Dziś może to, co musisz zrobić, to nie gonić za czymś, ale otworzyć przestrzeń w sobie, aby to, co prawdziwe, mogło wrócić. Bez niepokoju, bez strachu, bez wymagań. Bo to, co jest twoim przeznaczeniem, wróci w spokoju. Bóg działa w cierpliwości, nigdy w pośpiechu. I ten milczenie, które wydaje się nieobecnością, jest w rzeczywistości świętym interwałem. Czas na uzdrowienie, na zrozumienie, na wzmocnienie. Wszechświat obserwuje cię z czułością. Wie o nocach, w których zadawałeś sobie pytanie, czy warto jeszcze czekać. Wie o chwilach, kiedy próbowałeś zapomnieć, ale serce nalegało, by pamiętać. I wie także, że nawet nie zdając sobie z tego sprawy, jesteś prowadzony. Anioły stróże mówią, miłość się nie kończy, zmienia formę, aż będzie mogła zakwitnąć na nowo. Czy wierzysz, że prawdziwe uczucia zawsze odnajdują drogę powrotną? Napisz w komentarzach słowo, które podsumowuje to, co czujesz teraz. Milczenie, na milczenie. Może być schronieniem lub więzieniem, a w przypadku tej osoby było obydwoma. W niej tkwi coś ciężkiego, mieszanka strachu, winy, dumy i tęsknoty. Ta osoba stara się udawać, że jest dobrze, ale w jej wnętrzu panuje burza, której świat nie widzi. Każde twoje wspomnienie to grzmot, który echem odbija się w pustce. Bóg obserwuje ludzkie serce z współczuciem. Rozumie, że często oddalenie nie jest wyborem, to ochrona, to próba zrozumienia tego, czego nie potrafi się znieść. Ta osoba się oddaliła, bo bała się własnego uczucia. Bała się nie sprostać oczekiwaniom. Bała się zgubić samą siebie. I paradoksalnie uciekając, jeszcze bardziej się zagubiła. Wszechświat pokazuje sceny niezdecydowania. Trzyma telefon, otwiera stare rozmowy, ogląda wiadomości, których nigdy nie wysłała, próbuje powiedzieć cześć i kasuje. I w tym geście serce łamie się jeszcze bardziej. Czy ty również czasami czujesz chęć, aby spróbować jeszcze raz, prawda? Ale coś w tobie mówi, czekaj, pozwól działać Bogu. Bo wymuszanie czasu jest tym samym, co zbieranie owoców przed czasem, a zielony owoc wciąż jest gorzki. Milczenie tej osoby nie jest pustką. To stłumiony krzyk, to próba zrozumienia, co naprawdę chce powiedzieć jej serce. I mimo to, mimo prób milczenia, czuje cię. W każdym uderzeniu dnia, w każdej myśli, która umyka, jest niewidzialna siła, która łączy was nawet na odległość. To nie obsesja, to nie zbieg okoliczności, to duchowe więzi. Coś, co przekracza logikę i dotyka tego, co boskie. W tym więziu nauka jest obustronna. Ty uczysz się ufać, ta osoba uczy się stawiać czoła lękom. Bóg nie oddziela dusz, które się rozpoznają.
On jedynie tworzy ścieżki do dojrzewania, ponieważ zanim znowu się spotkają, muszą najpierw odnaleźć siebie wewnątrz. Ta osoba zmaga się z własną podatnością. Stara się czuć mocna, zajęta, daleka, ale są chwile, gdy cisza waży tak wiele, że ciało reaguje. Dreszcz, długi oddech bez powodu, myśl, która wkracza i nagle czuje, wciąż tam jesteś. Anioły stróże mówią, że jej serce jest przygotowywane. Cisza, jakkolwiek bolesna, leczy stare rany. W tajemnicy są odmawiane modlitwy. Są łzy, których nikt nie widzi, ale które Bóg zbiera. Wszechświat nie ignoruje szczerych uczuć. On jedynie reorganizuje czas, aby wszystko wydarzyło się w odpowiednim momencie. Ta osoba jest prowadzona do rozpoznania swoich uczuć, a odwaga do mówienia rośnie powoli w niej, jak pąk kwiatu, który czeka na poranek, by się otworzyć. Czy kiedykolwiek czułeś, że ktoś się oddalał z powodu strachu, a nie braku miłości? Skomentuj poniżej, ponieważ twoja odpowiedź może pocieszyć kogoś, kto właśnie to przeżywa. Ta osoba uczy się, że milczenie jest drogie, że tłumienie miłości kosztuje więcej niż przyznanie się do niej. I to w tej nauce działa Bóg. Przemienia cień w światło, lęk w gest, wątpliwość w krok. Wszechświat pokazuje, nastąpi ruch. Może kontakt, spotkanie, zwykła wiadomość, ale naładowana wszystkim, co było ukryte zbyt długo. Na razie jest niepokój. Serce bije między odpuszczam, a nie potrafię zapomnieć. Ale los nie ugina się przed niepewnością. To, co prawdziwe, znajdzie swoją drogę. Cisza nie potrwa wiecznie. Coś się rodzi w niewidzialnym, a gdy nadejdzie ten moment, głos tej osoby przełamie lęk. Może z łzami, może z wahania, ale z pewnością, że nie można dłużej udawać obojętności. Bóg przygotował tę chwilę. I dlatego słyszysz te słowa teraz. Czujesz te delikatne wibracje, jak znak. Anioły są blisko, mówią, prawdziwa miłość nigdy nie umiera, tylko zmienia formę, aż będzie mogła zakwitnąć. Zostań tutaj ze mną w następnej części, bo to, co ma się wydarzyć, może zamienić ciszę w nowe początki. Wciąż są objawienia, które anioły chcą ci pokazać. Czas dojrzewał to, co wcześniej było wątpliwością. Cisza, która wydawała się końcem, stała się ziemią, na której Bóg zasadził nowy początek. Coś jest przygotowywane, niewidzialne, ale realne. Ani wcześniej, ani później, w odpowiednim czasie. Anioły stróże pokazują ruch w niewidzialnym. Jak fale, które wydają się spokojne, ale zbliżają się do piasku, ta osoba czuje cię, nawet nie rozumiejąc. Czuje, gdy myśli, gdy się modli, gdy milczy. Serca, które kiedyś się rozpoznały, pozostają związane wibracją. Nie jesteś sama w tym doznaniu. Kiedy prosisz o znak, ta osoba czuje dreszcz. Wszechświat szyje tę chwilę, łącząc duszę poprzez zbiegi okoliczności, które nie są przypadkiem.
Jest w nim delikatna siła kierująca krokami tej osoby. Próbuje stawiać opór, ale życie upiera się, by przypominać jej o tobie, o imieniu, piosence, marzeniu. To wszystko są znaki. Wszechświat szepta, czas prawdy się zbliża. Miłość nie znosi wygnania milczenia przez zbyt długo. Ta osoba myśli o tobie więcej niż przyznaje, a każda myśl to most, który zbliża serca. Bóg oczyszcza lustra dusz, aby obie mogły się zobaczyć bez lęku. A gdy światło dotyka tego, co było ukryte, prawda przychodzi lekka, ale mocna. Ta osoba spróbuje mówić. Może nieśmiało, ale z szczerością, bo nikt nie potrafi uciszyć tego, co serce chce krzyczeć. Czujesz tę inną wibrację w powietrzu? To znak ruchu duchowego. Aniołowie stróżowie mówią, cykl oczekiwania dobiega końca. Przed ponownym spotkaniem następuje odrodzenie w tobie. Wszechświat prosi o zaufanie. Nic nie wraca takie samo. To, co powraca po oczyszczeniu, jest bardziej prawdziwe. Oddalenie nie było karą, to była droga. A to, co wydawało się ruiną, teraz jest fundamentem. Ta osoba czuje ciężar tęsknoty, a strach zaczyna się rozpuszczać, bo nikt nie zapomina tego, kto widział go z duszą. Bóg jest dokładny w swoich czasach. Gdy On decyduje o zestrojeniu losów, nawet niemożliwe się pochyla. Wszystko zaczyna się od gestu, wiadomości, spojrzenia, prostego spotkania. A wszechświat się uśmiecha, bo to, co było ciszą, zamienia się w dźwięk. Czy wierzysz, że cisza także mówi? Napisz w komentarzach, co twoja cisza mówi ostatnio. Wszechświat chce, abyś wiedział, nic się nie zgubiło, wszystko dojrzało. Ta osoba nosi tęsknotę, która nie mieści się już w przebraniu. I Bóg wybrał ten czas na przebudzenie. To, co nadchodzi, jest nowe. Nie powtórzenie, ale odnowienie. A tam, gdzie jest szczera miłość, jest boska obecność. Wszystko, co prawdziwe, odnajduje drogę powrotną. Żadna odległość nie zgasi tego, co zostało napisane duszą. Wszechświat ponownie zestroi serca, które się szukają. Ty i ta osoba jesteście nasionami tego samego pola. Nawet rozproszone, korzenie pozostawały splecione. Bóg nigdy nie rozdziela tego, co narodziło się, by rozkwitać razem. On tylko czeka na właściwy moment. Cisza była zimą, nieobecność zimną glebą. Ale słońce znów dotyka tego, co było uśpione, a w tym dotyku jest przebaczenie, uzdrowienie, odrodzenie. Aniołowie stróżowie mówią, głos, który milknie z miłości, pewnego dnia wraca jako modlitwa. I to właśnie się teraz dzieje. Miłość zamienia się w modlitwę, modlitwa w spotkanie, spotkanie w cud. Życie nie myli się. Wszystko, co bolało, było przygotowaniem. Nauczyłeś się słuchać ciszy, stać na nogach nawet bez odpowiedzi. I właśnie dlatego jesteś gotowy na nowe. Ta osoba również się zmieniła. Nauczyła się ciężaru nieobecności, odkryła, że nie ma ucieczki od prawdy. Kiedy zdecydujesz się mówić, słowa przyjdą z mocą prawdy. Bóg przygotowuje spotkania z delikatnością.
Nic nie jest wymuszone, nic nie jest na próżno. Będzie prosto, naturalnie, pięknie, jak wschód słońca po długiej nocy. Miłość, która teraz odradza się, jest mądrzejsza. Przeszła przez pustynię i przetrwała. W powietrzu wisi obietnica pokoju, a ta obietnica jest święta. Jeśli nadal jest strach, posłuchaj. Nie lękaj się nowego początku. Lękaj się zamkniętego serca. Otwórz serce. Wybacz to, co było. Podziękuj za to, co pozostało i przyjmij to, co nadchodzi. Wszechświat nie myli adresu. To, co jest twoje, znajdzie drogę. Może w tym tygodniu, może w przyszłym miesiącu, ale kiedy to się stanie, rozpoznasz. Bo dusza zawsze rozpoznaje, co do niej należy. Nic nie jest stracone, jedynie przemienione. Żaden ruch nie jest wieczny. Żaden cień nie jest większy niż słońce. Żaden dystans nie gasi tego, co prawdziwe. Jeśli ta wiadomość dotknęła twojego serca, to dlatego, że anioły stróże chciały, abyś usłyszała to dzisiaj. Nic nie było przypadkowe, ani czas, ani moment. Coś duchowego dzieje się teraz, czujesz? To wszechświat mówi, że nie jesteś sama. To, o co twoje serce prosiło w milczeniu, Bóg usłyszał. A ta wiadomość jest odpowiedzią. Napisz w komentarzach, które słowo z tej wiadomości najbardziej do ciebie przemawia. Może to być wiara, nadzieja, spotkanie lub cisza. Każde słowo napisane tutaj to ziarno światła. Wierzysz, że los łączy to, co prawdziwe? Opowiedz tutaj. Twoja historia może zapalić nadzieję w kimś. Jeśli ta wiadomość miała sens, daj znać klikając „Lubię to”. W ten sposób wszechświat rozumie, że spełniła swój cel. A jeśli poczujesz w sercu, podziel się z kimś, kto potrzebuje usłyszeć. Bo czasami proste dzielenie się to sposób, w jaki Bóg przynosi pocieszenie. A jeśli chcesz dalej otrzymywać takie wiadomości, które rozgrzewają ducha i przynoszą odpowiedzi, które serce rozumie, zapisz się na kanał i włącz dzwoneczek. Każde nowe wideo będzie rozmową między tobą a boskością. Wszechświat mówi codziennie, poprzez znaki, spotkania i słowa, a ty uczysz się słuchać. Cisza to teraz modlitwa. Oczekiwanie to wiara. Weź głęboki oddech. Podziękuj za wszystko, co było, za wszystko, co jest i za to, co nadejdzie. Ponieważ podróż się nie skończyła. Po prostu zaczyna się nowy rozdział. A kiedy nastąpi ponowne spotkanie, przypomnisz sobie te słowa i uśmiechniesz się. Oto właśnie Bóg mówił przez cały czas.